Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed filmem zapraszam was na mojego Instagrama, Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio, serio, mega, mega wdzięczny, jeśli byście użyli tego kodu. Jest to dla mnie serio ogromne wsparcie, także zapraszam do używania mojego kodu. Oprócz tego zapraszam was do zostawienia łapki w górę oraz do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, po prostu go nie subskrybuje, także dołącz do 30% osób, które oglądają ten kanał wraz z dzwoneczkiem i subskrypcją. Byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny. Także zapraszam oczywiście również do zostawienia łapki w górę, ponieważ 150 łapek w górę jest to kolejny odcinek na tym kanale. Oprócz tego, no to każdy komentarz o treści monitor serduszkuje, także piszcie w komentarzu monitor, a ja wam przypnę serduszko. A dzisiejszy odcinek jest naprawdę dosyć ciekawy, jak pewnie możecie się domyśleć po tytule. No i naprawdę wydaje mi się, że warto oglądać film od samego początku do samego końca. A teraz oczywiście już zapraszam serio do oglądania. Dobra, no to generalnie was może troszeczkę uspokoję, ponieważ nie straciliście swoich skinów, a jeśli nie wiecie już, o co chodzi, no to już wam tłumaczę. No bo w Fortnite po prostu jak założycie parę skinów, no to będziecie mieli Bambika. No i o co chodzi generalnie, dlaczego te skiny nie działają, no i czy straciliście właśnie swoje skiny. No to generalnie to na przykład skin Midasa powodował dość duży spadek FPS-ów u graczy. No i okazuje się, że nie tylko skin Midasa to był, ponieważ Epic w odpowiedzi na informacje od wielu, ale to wielu graczy postanowiło nie bawić się właśnie w jakieś, nie wiem, mega naprawianie tego i tak dalej, w sensie, że jakoś tak pośrednio i tak dalej, tylko od razu po prostu wyłączyło te skiny. Na oficjalnym koncie Fortnite Status została udostępniona wiadomość o wyłączeniu właśnie tych skinów z trybów, w których można po prostu rywalizować. No i wszystko przez to, że te skiny właśnie wywoływały ogromne, ale to ogromne spadki FPS-ów. No i chodzi tutaj o przełączanie się pomiędzy rękawicą Spidermana a innymi przedmiotami i dokładnie w taki sposób były wywoływane lagi. No i tak jeszcze wtrącając się między po prostu temat tego newsa, no to wam powiem, że strasznie dzisiaj się nie mogę wysłowić i jakbym się przejęzyczył po prostu czy coś, no to przepraszam, ale no ledwo co jakoś mówię, nie wiem czemu tak. Generalnie, jak pewnie widzieliście, była przerwa 2 dni, no i już nie umiem nagrywać odcinków, także od razu to już mówię. No i generalnie, no to zostały one wyłączone, te skiny, no i dzięki temu możemy zobaczyć spadki FPS-ów, a w zasadzie no to nie spadki FPS-ów, tylko ich brak, nie wiem czemu powiedziałem spadki FPS-ów. No i po prostu deweloperzy poinformowali o wyłączeniu takich skinów jak TNT, Miokles, Sky czy Midas. Generalnie skin dalej można zobaczyć na zwykłych trybach, jednak na trybach rywalizacji już nie do końca. No i nie wiadomo, dlaczego w tej sytuacji Epic tylko wyłączyło je w trybach rywalizacji, skoro ten błąd jest dosyć poważny, jeśli chodzi o stratę FPS-ów. Jednak, no generalnie, no to jak sobie założycie jednego albo drugiego skinka, no to będziecie widzieli teraz tam Bambika zamiast po prostu normalnego skina. Więc generalnie zostały one całkowicie wyłączone, no i nie możecie sobie pograć już tymi skinami, ale prawdopodobnie niedługo wrócą.
Więc prawdopodobnie w nowej aktualizacji będziemy już widzieli po prostu te skiny z powrotem, będzie to prawdopodobnie naprawione i po prostu sobie powrócą do gierki. No i generalnie to wiele graczy zaczęło spekulować po prostu nad jakąś rekompensatą, jednak wydaje mi się, że jako że jest to po prostu wyłączenie skinów na, nie wiem, 2 dni, no to serio raczej tej rekompensaty po prostu nie będzie, no bo no jest to wyłączenie skinów na 2 dni. Ewentualnie jakiś tam może dodatkowy styl na przykład do Midasa się pojawi, czy coś takiego, ale tak to wydaje mi się, że nic raczej nie dostaniemy. Chyba że jakby nie zostanie to naprawione w najbliższej aktualizacji i skiny będą dłużej wyłączone. W takim oto wypadku już możemy pewnie liczyć na jakąś rekompensatę. Także co, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie po prostu o tym newsie, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej całej sytuacji, a teraz zapraszam was oczywiście do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie całkiem świeża informacja, ponieważ z niecałego tygodnia, ponieważ firma Paramount ma podjąć współpracę no generalnie z Epiciem. Jeśli nie wiecie, za co odpowiada ta firma, no to już tłumaczę. Na pewno kojarzycie takie coś jak Nickelodeon, w sensie każdy to chyba kojarzy, a jeśli nie kojarzycie, no to raczej na pewno kojarzycie SpongeBoba, czy inne tego typu rzeczy, jak na przykład Wojownicze Żółwie Ninja. Generalnie, no to właśnie to studio odpowiada za to wszystko. No i generalnie, no to to studio jest właścicielem Nickelodeon. Oznacza to, że w Fortnite ma po prostu się pojawić mnóstwo, ale to mnóstwo postaci z różnych uniwersów. No i generalnie wśród tych kandydatów oczywiście jest SpongeBob. No na przykład on prawdopodobnie się pojawi w Fortnite tak na 90%. Generalnie no to SpongeBob, no to jest najbardziej chyba taka znana postać właśnie z tych wszystkich uniwersów. No i wydaje mi się, że on obowiązkowo podczas tej współpracy powinien się pojawić. No i w sumie no to tak naprawdę mi się wydaje, że to kwestia czasu, kiedy on się właśnie pojawi w Fortnite. No i generalnie, no to mnóstwo właśnie różnych skinków i smaczków tak naprawdę myślę, że się pojawi właśnie z okazji tej współpracy. No i generalnie to już wam wytłumaczę, czego się gracze spodziewają, jakie teorie powstają i tak dalej. Ponieważ gracze spodziewają się przede wszystkim SpongeBoba. No SpongeBob po prostu jest taki mega znany. No i generalnie również studio te jest właścicielem Awatara, także możliwe, że Awatar również się pojawi w Fortnite. Także co, no generalnie jakieś postacie właśnie z tych uniwersów, ale oprócz tego mnóstwo, ale to mnóstwo konceptów i mnóstwo szumu pojawiło się ogólnie wokół tematu wojowniczych żółwi ninja. Dokładnie tak, generalnie to wojownicze żółwie ninja mają również się pojawić w Fortnite. No i są one bardzo wyczekiwane przez fanów. Wiele osób uważa, że wojownicze żółwie ninja będą na przykład jako taki darmowy zestaw na przykład. No i mnóstwo właśnie takich konceptów się pojawia, że właśnie takie wojownicze żółwie ninja będą w darmowym zestawie czy coś takiego.
No jest to poparte jakimiś tam mniejszymi bądź większymi wskazówkami. Jednak generalnie to ja uważam, że nie wiem w sumie, czy takie wojownicze żółwie ninja się pojawią. Mam nadzieję, jednak uważam, że bardziej prawdopodobne jest to, że jakieś emotki z nimi związane bardziej się pojawią w Fortnite, czy po prostu jakieś kilofy, lotnie, coś takiego. Wydaje mi się, że niestety skinków nie otrzymamy, ale wydaje mi się, że generalnie wojownicze żółwie ninja jako zestaw jakiś tam ich typu, wiecie, kilof, lotnia, emotka, takie coś może się pojawić. No i możliwe, że będzie to darmowe za jakieś wyzwania, ponieważ jest to ogólnie, no to ogromna, ale to ogromna współpraca z po prostu ogromną, ale to ogromną firmą. Także wydaje mi się, że na serio jakieś darmowe nagrody, no to to jest praktycznie obowiązek, no ale wiadomo, że to nie jest potwierdzone, ale wydaje mi się, że po prostu jakieś darmowe nagrody się pojawią, ale to tylko moja teoria. No i generalnie to, tak jak powiedziałem, mi się wydaje, że jakieś tam skinki, lotnie i tak dalej, ale niestety wątpię, że jakieś skiny dostaniemy z okazji tej współpracy, chociaż również mam taką nadzieję. No i co, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. No i co, zapraszam oczywiście do zostawienia łapki w górę, suba dzwonem, do wejścia na mojego Instagrama, Wezivity, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam właśnie do wejścia na mój Instagram, Wezivity, tak jak powiedziałem. Zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Jest to serio, ale to serio dla mnie ogromne, ale to ogromne wsparcie. Także zapraszam ogólnie do używania tego kodu. Oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ 150 łapek w górę jest to kolejny odcinek na tym kanale. Każdy komentarz o treści monitor serduszkuję, także piszcie w komentarzu monitor, a ja wam przypnę serduszko. No i ogólnie dajcie znać w komentarzu, jak wam odcinek się podobał, ponieważ według mnie naprawdę ciekawy i interesujący materiał. No ale dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza po prostu opinia na temat dzisiejszego odcinka. No i co, tak jak powiedziałem, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia na mojego Instagrama, Wezivity, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć.